W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się prostytucji na świecie, jak może być uregulowana bądź też nieuregulowana. Przyjrzymy się bardzo różnym podejściom, od szwedzkiego neo- neoabolicjonizmu przez holenderską legalizację, system mieszany, który występuje w Stanach Zjednoczonych, jest uregulowany zupełnie inaczej w zależności od stanów, a także kryminalizacji prostytucji, jaka występuje w Rosji. Nazywam się Aleksander Serwiński, jestem autorem kanału Myśli Uwolnione, a dzisiaj mam przyjemność wystąpić gościnnie u Ksawerego w Rozkminach Politycznych.
Gorąco zachęcam Was do subskrybowania kanału Aleksa, Myśli Uwolnione, oraz do obejrzenia pierwszego filmiku z naszej dwuczęściowej kolaboracji, który znajdziecie pod tym linkiem. Bez dalszej zwłoki porównajmy modele polityki prostytucyjnej na świecie. Pierwszym krajem wartym omówienia jest Szwecja. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku Szwecja wprowadziła tak zwany model neoabolicjonistyczny. Polityka szwedzka oparta jest na dwóch narzędziach. Z jednej strony kryminalizuje się popyt, a nie podaż. To znaczy, że przestępstwo popełnia nie prostytutka próbująca sprzedać swoje ciało, a osoba, która próbuje je kupić. Argument za tym głosi, że jako klienci nie jesteśmy jednak w stanie rozpoznać, kiedy prostytutka jest dobrowolna, a kiedy jest niewolnicą. Drugie narzędzie to obszerna polityka socjalna, która ma na celu pomagać kobietom w trudnej sytuacji materialnej, aby nie były zmuszane podejmować tego zawodu. Co osiągnęła jednak polityka szwedzka? Wedle różnych raportów w ciągu trzech lat od wprowadzenia tego prawa rynek prostytucji w Szwecji zmniejszył się o blisko czterdzieści procent. Podobne efekty zanotowano w Norwegii w dwa tysiące dziewiątym roku, gdy wprowadzono podobne prawo. W połowie lat dwutysięcznych Szwecja, mająca niemal dwukrotnie większą liczbę mieszkańców niż Dania, miała wedle szacunków prawie czterokrotnie mniej prostytutek i blisko pięć razy mniej prostytutek pochodzących z handlu ludźmi. Choć warto zaznaczyć, że proporcja prostytutek pochodzących z handlu ludźmi nie była aż tak znacząco różna. Niemniej dzięki właśnie takim statystykom polityka szwedzka często jest uznawana za sukces i coraz więcej krajów stara się wprowadzać podobną politykę, między innymi Francja, całkiem niedawno Kanada. Warto jednakże zaznaczyć, że skuteczność polityki szwedzkiej nie jest w stu procentach pewna. Wielu badaczy zaznacza, że w wyniku przeciwności prostytutki muszą się bardziej kryć, bardziej polegać na y, metodach internetowych, y, więc to, że na przykład zniknęła w dużej mierze prostytucja przydrożna, nie oznacza, że prostytucja jako tako y, zniknęła. Po drugie, y, wielu badaczy również zaznacza, że zdrowie i bezpieczeństwo kobiet, coś co ta polityka miała zapewnić, mogły w istocie ulec pogorszeniu. Prostytutka jest mniej skłonna w modelu szwedzkim pójść zaraportować jakieś przestępstwo jednego ze swoich klientów, bowiem ryzykuje wówczas schwytanie i aresztowanie reszty swoich klientów. Jednocześnie klienci są mniej skłonni do raportowania zauważonej kryminalnej aktywności, bo wówczas musieliby się w pierwszej kolejności przyznać do czynu zabronionego. Jak dotąd jednak brakuje nam odpowiednich danych, aby rozwiązać ten konflikt.
Model holenderski w swoich założeniach miał być bardzo pragmatyczny. Zalegalizowano prostytucję w dwutysięcznym roku jako pełnoprawny biznes, który można prowadzić w różnorodnych formach prawnych I płacić normalnie podatki, ubezpieczać się. Miało to na celu ochronę prostytutek z jednej strony przed nadużyciami i wykorzystywaniem ich, z drugiej natomiast zasilić budżet państwa, zwłaszcza że Niderlandy słyną z tego, że są obiektem popularnej seksturystyki. Okazało się jednak, że wielu zagrożeń związanych z prostytucją nie udało się zażegnać. Mówi się nawet o tym, że legalna prostytucja w Holandii to tak naprawdę skomercjalizowana forma gwałtu. Nie wiem, co jest tego przyczyną, trudno mi to ocenić, natomiast bardzo wiele kobiet, które są tam specjalnie ściągane z Europy Wschodniej, kuszone wizją łatwych zarobków, jest masowo gwałcona, wykorzystywana. Legalizm holenderski zdecydowanie nie jest najlepszym przykładem tego, jak powinna wyglądać legalna prostytucja. Prawa tych kobiet są mimo wszystko bardzo słabo chronione, często wpadają w zależność od sutenera, którzy bezwzględnie je wykorzystują. Oprócz tego, że mamy tutaj często do czynienia ze zwykłym, absolutnie niemoralnym łamaniem kontraktów przez sutenerów, to dochodzi również do tego fakt, że sfera jednak seksualności człowieka jest niezwykle wrażliwa. W związku z tym trudno mówić tutaj o wykorzystywaniu prostytutek w sposób nadmierny i odmienny niż umówiony, jak o zwykłym łamaniu umowy. Holandia najwyraźniej nie staje w tym przypadku na wysokości zadania, przez co prostytutki mają tam często bardzo ciężki żywot. Mimo wszystko nie jest to jedyny przykład na świecie, gdzie prostytucja jest legalna, ale to jeszcze powiem o tym szerzej w kontekście Stanów Zjednoczonych. I mocno odcinałbym się od twierdzenia, że zawsze legalizacja prostytucji musi prowadzić do tak katastrofalnych skutków. Zresztą nie wiadomo tak naprawdę, jak szeroka skala problemu jest w krajach, w których prostytucja jest kryminalizowana, ponieważ tam znacznie trudniej po prostu prowadzić tego typu badania, diagnozy i analizy.
Kryminalizacja prostytucji funkcjonuje w wielu krajach, między innymi w Rosji, i zazwyczaj oparta jest na następujących założeniach. Sprzedaż seksu jest niemoralna i zajmują się tym leniwe i złe osoby. Komercjalizacja seksu wpływa na pogorszanie się zdrowia publicznego. Prostytucja ma demoralizujący efekt na społeczeństwo, w tym na dzieci. I prostytucja związana jest z innymi przestępstwami, na przykład z handlem narkotykami. W Rosji prostytutkom grozi grzywna do dwóch tysięcy rubli oraz do dwóch tygodni aresztu. Aczkolwiek dwa tysiące rubli to nie jest aż taka zawrotna kwota w kontekście możliwych zarobków prostytutki, a po drugie bardzo często w praktyce prostytutki wracają na ulicę kilka godzin po aresztowaniu. Między innymi dlatego, że jest dość powszechną praktyką świadczenie usług seksualnych służbom bezpieczeństwa, aby uniknąć aresztu. Wedle oficjalnych statystyk w Rosji w prostytucję angażuje się blisko milion osób. Choć wedle niezależnych szacunków może to być aż trzy miliony. Opierając się jednak na oficjalnych statystykach w relacji do liczby populacji Rosji, widzimy, że w prostytucję angażuje się taki procent społeczeństwa, więcej niż w Niemczech, gdzie prostytucja jest legalna, więcej niż w Szwecji, gdzie karani są kupcy. Zakładalibyśmy, że istnieje mimo wszystko jakiś silny efekt odstraszający, demotywujący kobiety przed podejmowaniem tego zawodu.
A jednak fakt, że rynek prostytucji w Rosji jest o wiele większy niż w Niemczech, w Szwecji, generalnie w krajach zachodnich, sygnalizuje, że badacze mają rację i prostytucja wynika tak naprawdę przede wszystkim z braku perspektyw zarobkowych, czy wręcz dramatycznej sytuacji finansowej. I to jest większym motywatorem niż koszty prawne, zdrowotne i społeczne bywają efektem odstraszającym. Stąd kryminalizacja prostytucji wydaje się być bardzo nietrafionym narzędziem, które adresuje symptomy, ale tak naprawdę nic nie robi w kwestii głównej przyczyny. Istnieje także argument zdrowotny przeciwko kryminalizacji. Wedle różnych ekspertów medycznych kryminalizacja ma to do siebie, że ogranicza dostęp prostytutek do służby zdrowia, choćby dlatego, że prostytutki mogą obawiać się, że zostaną zgłoszone, jeżeli lekarz lub pielęgniarka będą podejrzewać ich o nielegalną działalność. W wyniku tego kryminalizacja prostytucji, która miała strzec zdrowia publicznego, może w efekcie stać na drodze jego poprawy.
Stany Zjednoczone to tak naprawdę prawdziwy miszmasz, jeżeli chodzi o rozwiązania w kontekście prostytucji. Mamy przykład Nevady, która jako jedyny stan w części hrabstw posiada prostytucję całkowicie legalną. W innych stanach sytuacja wygląda bardzo różnie. Albo karze się samego konsumenta, jak w przypadku Szwecji, albo kara się zarówno prostytutkę, jak i konsumenta, jak w przypadku Rosji, albo kara się samą prostytutkę. Rozwiązań jest zasadniczo tyle, co stanów, więc trudno przedstawić ten kraj jako jednorodny, natomiast taki miszmasz i to, że jest to mozaika różnych rozwiązań, również niesie ze sobą pewne efekty. Występuje tutaj kilka dość nietypowych konsekwencji, ponieważ jest to wszystko w granicach jednego kraju. Występuje na przykład migracja samych prostytutek, seks turystyka. Ale przede wszystkim widzimy to na poziomie cen, to znaczy prostytutki w krajach, gdzie ryzyko jest znacznie większe, niezależnie od tego, czy ogół cen w danym stanie byłby większy, no cenią się znacznie wyżej. To, jak mówiłem, jest to potwierdzenie tezy, że ryzyko, mimo że pozornie no nie wchodzi do takiej prostej kalkulacji ekonomicznej, jest często jednak elementem ceny danego produktu czy usługi. W dwa tysiące siedemnastym roku świat obiegła informacja, że Kalifornia zalegalizowała dziecięcą prostytucję. Jest to oczywiście nieprawda i zwykły clickbait, natomiast prawdą jest, że nastąpiły tutaj pewne zmiany prawne. Generalnie rzecz ujmując, zniesiono karanie nastoletnich prostytutek za ich czyn. Ograniczono się wyłącznie do kara-, karania sutenerów, jednakże wiele osób wskazywało na to, że może nieść to ze sobą poważne problemy. Może prowadzić to do tego, że sutenerzy po prostu zwiększą swoje zarobki z prostytucji nieletnich, natomiast sami liczą na takie same ryzyko jak wcześniej. W związku z tym taki, taka zmiana, mimo że teoretycznie miała chronić ludzi, którzy są młodzi i wykorzystywani jeszcze w tak perfidny sposób, przed jeszcze trafieniem do więzienia i zniszczeniem sobie życia jeszcze bardziej, to tak naprawdę może sprawić, że stopień ich wykorzystywania seksualnego tylko wzrośnie. Prostytucja, jak już zaznaczałem wcześniej, jest tematem bardzo trudnym.
Przyszedł wreszcie czas, abyśmy z Aleksem podsumowali te dwa odcinki i podzielili się przede wszystkim swoimi własnymi konkluzjami. Ja przyznam, że parę lat temu popłynąłem na fali entuzjazmu względem neoabolicjonizmu szwedzkiego. Dzisiaj jednak jestem bardziej sceptyczny. Krytyka tego modelu uważam jest dosyć istotna. Jakkolwiek nie mamy dowodów naukowych czy statystycznych na poparcie tej krytyki, trudno oczekiwać, żeby te dowody łatwo było znaleźć. Badanie prostytucji z założenia jest trudne, a im jest ona bardziej schowana, bardziej stygmatyzowana, tym zdobyć te dane jest coraz trudniej. Także moja obawa polega na tym, że gdybyśmy wprowadzili system szwedzki w Polsce, moglibyśmy de facto pogorszyć sytuację i nie do końca zdawać sobie z tego sprawy. Legalizacja z pewnością ma swoje wady, jak widzimy na przykładzie Holandii czy na przykład Niemczech, ale te wady są bardziej widoczne i, i w, tylko z punktu widzenia metodologicznego na dzień dzisiejszy skłaniałbym się w stronę legalizacji, ponieważ problemy są bardziej widoczne i możemy zastanowić się nieco sensowniej, jak je zaadresować.
Nad tematem prostytucji pochylamy się zdecydowanie za mało. I to jeżeli chodzi zarówno o badania, jeżeli chodzi o polityków, jeżeli chodzi o przekaz społeczny, jeżeli chodzi o dyskurs. Tak naprawdę bardzo mało o tym temacie wciąż wiemy. Nieliczne badania, które są prowadzone często na bardzo małej próbie, wciąż niewiele nam mówią. I mimo pewnych negatywnych sygnałów, które możemy wywnioskować z tego, że prostytucja się zalegalizuje, to jednak jestem zwolennikiem właśnie tego modelu. Wydaje mi się, że nie musi być on koniecznie zawsze powiązany z takimi patologiami, jakie są popularne na przykład w modelu holenderskim. Wystarczyłoby znacznie bardziej surowo karać handel ludźmi, znacznie większy nacisk kłaść na dotrzymywanie kontraktów, a być może skala problemu znacznie by zmalała. Zresztą pamiętajmy, że żaden system, który omówiliśmy, tego problemu całkowicie nie neguje. Natomiast sprawę, jak i dyskusję chciałbym pozostawić w tym momencie otwartą. Na zakończenie chciałbym jeszcze odesłać na mój kanał do odcinka, który opowiada o tym, jak wygląda od strony prawnej, społecznej i ekonomicznej prostytucja w naszym rodzimym kraju, czyli Polsce. Subskrybujcie kanał Myśli Uwolnione, subskrybujcie Rozkminy Polityczne i do zobaczenia w kolejnym odcinku na którymkolwiek z naszych kanałów. Do zobaczenia, na razie.